O, 2-7, oczywiście, że kurwa. Za chwilę wam podbiję do 3-3 i będziecie mieć zabawę.
Zajebiście ci? 3-3? Ja lubię 3-3.
To jeszcze, czekaj, ile? 6 meczy.
No idealnie. Ja lubię zabawę, wreszcie jakieś levele. I potem pójdziemy na 4 Tomasu? Żeby się dusili. I obecnie to wygląda tak. Ja jestem takim wielkim grubasem, który jest w takim brodziku dla dzieci. Czuj i memiasz się tak już po pachy w tym brodziku mieszczą. Tamasu się trochę dusi, ale tylko dlatego, że kuca. Jak wstanie, to będzie mojego wzrostu. Z klasyfikacji bojową.
Jedynie Mario się topi.
Gdzie idziemy?
Kto się topi? A, żeby się zajebać.
Okej.
Okej.
<laughs> Idziemy.
Wszyscy chcą się zajebać.
<laughs> Tak, to cudowne, nie? Idziemy się zajebać? Okej, <laughs> idziemy.
<laughs>
O, bomba.
Zajechał mnie.
Bonk! Critical hit dostał, ale też nie żyje.
O, w TMS
Are you kidding me, man? No i mi zabił.
naprawdę był fatalny mecz.
Fatalny, nie fatalny.
Ej, ale żeby oddać jakby, no, sami to zapowiedzieliśmy na samym początku meczu.
Dwa.
Idziemy się, no.
No, racja.
Zajebać.
Gra mi grozi, że mi się premium kończy.
A, będzie jeszcze gorzej.
Staniesz się niewypłacalny.
Też wiecie?
To co? Na A. Zajebać.
Na C. Na C.
No.
Są te fajne baraki. Chodźcie na C. Staniemy w barakach.
Dostaniemy w pierdol baraków, rozumiem.
Zrobimy grilla.
Chłopaki z baraków, czołgiści z baraków.
No.
Czołgiści z baraków.
Kill me dead.
Kto z teammateów strzela nam na dupę? Co za nieokiełznany człowiek.
Mówi się niewychowana świnia. Straciliśmy dzieło nowego.
Przejąłem strefę.
No i idealnie jakby zobaczył mnie, to nie trafił.
Spierniczam stąd, póki mogę.
Jak się utrzymamy, to jest szansa na to, że maszyny z A pojadą przez B. O, działo są jeszcze na plecach.
W sensie, że stracą A i wyjebią się na B.
Tak.
No.
Rozumiem ideę.
Czy to powiedziałbym powiedzieć, że zdobyliśmy wszystkie?
Albo pomagasz, albo nie jesz kolacji, wybieraj.
O, śmiesznie. No to...
No to co?
No idę już, moment, no.
Również jest wkurzona. T28.
Dobra, to jest mój ostatni mecz, bo nie dostanę kolacji.
No ale kolacja o tej godzinie się idzie spać.
W tej godzinie się je obiad.
Są różne opinie na ten temat.
Zbieram przedmówca.
O. Samolot.
Wojtek, wentacja.
Nie jestem petelotą, nie.
O, jak się ospierdzielił.
To był szturmowy.
Tam jest Wajon fajny.
To był szturmowy. Wojciechu, on w przeciwieństwie do ciebie umie korzystać z rakiet.
Miał rakiety?
Wojtek? Nie wiem, osłonić cię czy coś?
Tak. Nie rady, po posłankę.
Nie, zabij mnie! Nie! Żyjesz jeszcze?
Mhm.
Kuźwa!
Tam jest drugi czołg.
Z tyłu jest.
Dzięki, ale uciekaj.
4K.
Fajne tam lecę.
Jedzie Wojtek 1, znaczy Jasperatus z lewe właśnie.
Okej, dobra. Zasłoniłem cię.
Nie. Bo nie żyje? Żyje. Dzięki.
<laughs> Taki był plan. <laughs>
Zdejmiesz tego Valentino?
Starsza samica pancera osłania swoje dzieci własnym ciałem.
Dobrze.
Koloryzowane.
Dobra, zajmuję z powrotem pozycję. Kto tu jest koło mnie? No, Wojtek.
No, Wojtek. <laughs> Wojtek.
A, okej. Jesteś sam, mordo?
Zawsze byłem sam. I
O, już jest koniec meczu.
No, wygraliśmy. Dziękuję wam za grę. Ja muszę uciec, bo inaczej rodzina mnie nie nakarmi.